Cześć, z tej strony Marcin Staniec. Przygotowaliśmy dla Was taki mały cykl o wyrobach ceramicznych. Dziś spróbujemy wykonać taką fajną, fikuśną miskę właśnie z ceramiki. Przede wszystkim potrzebna nam będzie glina. Jak już mamy <clears throat> odpowiednią ilość gliny, to taką pomocą naukową dla nas będzie właśnie taka miseczka. Ta miseczka będzie formą dla naszej gliny, czyli dla tej miseczki ceramicznej, którą wykonamy. Ona celowo jest przezroczysta, tak żeby było widać, co tam w środku się dzieje, ale możecie wykorzystać nawet plastikową czy jakąś inną ceramiczną. Potrzebna też będzie folia, taka zwykła z jakiejś torebki na przykład. I takie narzędzie, tak zwana cyklina, w takim półokrągłym kształcie. Ewentualnie jak ktoś nie ma, może wykorzystać taki no nie za ostry nóż, też o takim kształcie. Z kompletu mamy. I jeszcze przyda się kawałek takiej mocnej nici do cięcia gliny. Tą miseczkę będziemy wykonywać z różnych kształtów, powiedzmy z wałków, z jakichś fragmentów, z kulek. <clears throat> Na początek dobrze jest tą glinę pociąć na mniejsze kawałki. O, i właśnie do tego służy taka mocna nić. I już mamy jeden taki kawałeczek ucięty. Z takiego kawałeczka próbujemy wyprodukować różne takie formy, na przykład wałeczki do wyklejania właśnie w tej misce. Tych wałeczków najlepiej sobie zrobić troszkę więcej i dobrze by było, żeby one były tej samej średnicy, tak około centymetra. Ale niekoniecznie to muszą być wałeczki, mogą to być też jakieś takie, o właśnie, placuszki, jakieś kuleczki, o takie różne, różne formy. I co dalej z tym robimy? No to już właśnie potrzebna będzie nam właśnie ta forma, czyli nasza miska, którą pewnie mama nam pożyczy, i folia, którą wkładamy do środka. Ta folia jest potrzebna do tego, żeby glina nie przykleiła się do miski. I zaczynamy. Najlepiej zacząć właśnie od takiego ślimaka. Z wałeczka wykonujemy takiego ślimaczka i wklejamy go tutaj na dno miski. Obok tego ślimaczka jakiś inny kawałek. I rozgniatamy w ten sposób, żeby te dwa kawałki się do siebie przykleiły.
Tu jeszcze jakiś wałeczek, kawałek takiej kulki. I wypełniamy całe dno miski oraz boczne te ścianki. Od czasu do czasu z takiego wałka możemy zrobić ślimaczka, albo takich ślimaczków możemy zrobić dużo, to zależy, jaki efekt chcemy osiągnąć. Nasza glina jest dość wilgotna, nie musimy używać wody. Gdyby się tak zdarzyło, że glina jest trochę przesuszona, to te elementy musimy przyklejać na taki szlam zrobiony z wody i z gliny. Ale ta jest wyjątkowo wilgotna, także bez problemów przyklejają się te fragmenty do siebie. Tego damy troszkę wyżej. A tutaj zrobimy jakieś takie zygzaki w środku, zawijasy, co komu się po prostu uda, co komu się podoba. A w środku to wygląda tak. W tej chwili jeszcze tutaj są takie ażury, czyli dziury, ale to za chwilę zniknie. Zresztą one w ogóle nie przeszkadzają. Chyba że chcemy, żeby ta miska była użyteczna, no to wtedy trzeba ją skutecznie pozaklejać. A jeżeli to będzie tylko dekoracyjna, w której będziemy trzymać jakieś na przykład owoce, no to takie dziurki w ogóle nie przeszkadzają. O i w pewnym momencie już zaczynają te fragmenty gliny wystawać poza brzeg miski, czyli w tym momencie już jakby musimy myśleć o wykończeniu. Czyli wklejamy tylko do krawędzi miski, ewentualnie troszkę wyżej lub troszkę niżej, jak kto chce. I gdy już jesteśmy przy krawędzi, to musimy troszkę tą miskę poprzyciskać, tą glinę w środku, żeby te fragmenty się ze sobą połączyły i żeby te dziurki między poszczególnymi właśnie elementami pozaklejać. No, bo w tej chwili to wygląda w ten sposób. I te wszystkie takie prześwity musimy zlikwidować.
Wszystkie te elementy muszą być dobrze przyklejone, ponieważ glina, kiedy wysycha, zmniejsza swoją objętość i mogłyby się te fragmenty porozklejać. A tutaj, gdy już są pozacierane, wystarczy dłońmi, palcami wyrównywać. Oczywiście przydatne może być też to narzędzie. Jeżeli chcemy dobrze wyprofilować, bardzo wygładzić, to właśnie takim narzędziem próbujemy to robić, ale równie dobrze można to zrobić dłońmi. Taki nieostry nóż też się przydaje, jeżeli ma odpowiedni kształt, to tutaj ładnie nam profiluje tą miskę. Jeżeli ktoś chce mieć bardzo gładką, no to dopracowuje to bardzo dokładnie. My na potrzeby filmu już tak próbujemy troszkę to skrócić, także ja już nie będę jej tutaj tak dopieszczał. Pokażę Wam za chwilę, jaki będzie tego efekt po wyjęciu. Jeżeli glina jest mokra, należałoby odczekać jakąś godzinkę do 2 godzin. Można lekko przykryć papierem, żeby zbyt szybko ta miska, żeby woda zbyt szybko nie odparowała, żeby miska nie wyschła za szybko, ponieważ może spowodować jakieś pęknięcia. Gdzieś tak po godzinie, po dwóch można już tą miskę wyjmować. Wtedy glina się robi stabilniejsza, troszkę podeschnie. Ja spróbuję wyjąć teraz. Mam nadzieję, że nic się nie popsuje i zobaczycie, jak to wygląda. No i teraz właśnie folia. Przydaje się folia. Po to była ta folia, żeby było łatwo tą miskę wyjąć. Glina się do miski nie przykleja. Praktycznie miska jest czyściutka. O, i właśnie teraz widać, jaki mamy tutaj efekt po tej stronie. Czyli takie marmurkowe wzorki. Przy okazji też folia się podbijała. Gdy to wyschnie i później wypali się w piecu, wtedy efekt jest bardzo ciekawy. Jeżeli da się do tego jeszcze dodatkowo szkliwa, po wypaleniu daje nam bardzo piękną misę. Może to też być doniczka lub jakiś pojemnik, tak, w tym kształcie. W tej chwili jest jeszcze troszkę niestabilna, bo ta glina jest miękka, ale to już jest w zasadzie efekt końcowy. Tak wygląda właśnie nasza miska po wyjęciu z formy. Oczywiście tutaj w środku można sobie jeszcze delikatnie pozacierać, żeby ona była gładka.
Ale w zasadzie niekoniecznie ona już się nadaje do użytku. Ten filmik jest pierwszym filmikiem, który szykujemy dla Was właśnie z cyklu o ceramice. Myślę, że wkrótce będzie ich więcej, także zapraszam do oglądania. Pozdrawiam.